Kto to jest ten deweloper w branży IT? Czym zajmują się programiści? Co to jest frontend i backend? Kim jest deweloper, kim tester, a kim analityk? No i kto może zostać deweloperem? Kto ile zarabia? No i w ogóle jak odnaleźć się w tej branży IT? W tym przewodniku przygotowałem dla Ciebie odpowiedź na wszystkie te pytania. To jest Praktyczny Python, czyli ten program, w którym rozmawiamy o tym, jak praca w IT zmieni Twoje życie. No a dzisiaj temat bardzo podstawowy, ale bardzo ważny, czyli właściwie kim jest ten deweloper IT. No bo nie chodzi o dewelopera, który buduje mieszkania, tylko o dewelopera pracującego w branży IT, czyli krótko mówiąc tak zwanego programisty. No bo zobacz, jak korzystasz na co dzień z bardzo wielu różnych aplikacji i programów, masz na telefonie chociażby Spotify'a, to ktoś musiał tą aplikację stworzyć. Mówimy, że ktoś ją napisał, dlatego że praca dewelopera sprowadza się do pisania tak zwanego kodu źródłowego, czyli takich instrukcji, które mówią temu telefonowi czy komputerowi, co dokładnie ma robić, co ma wyświetlić i tak dalej. To trochę tak jak jest książka kucharska, jak chcemy mieć nowy przepis kucharski, no to zaczynamy od tego, że ktoś musi napisać taki przepis kulinarny, czyli napisać na kartce papieru, jakie są składniki, jakie są kolejne instrukcje, czyli co trzeba po kolei zrobić, żeby na końcu dostać właśnie nowe ciasto. I programista, czy deweloper właśnie, zajmuje się właśnie tym, czyli on przygotowuje ten przepis, który później idzie do kucharzy. Tymi kucharzami są po prostu telefony, komputery, wszystko to, co ma procesory. Wszystko to wykonuje właśnie te instrukcje z tego przepisu kulinarnego. Tak więc wiesz już, że deweloper to jest programista, czyli osoba, która tworzy aplikację, chociażby aplikację mobilną, czyli to, co działa na Twoim telefonie, tego Spotify'a. Ale nie tylko takie aplikacje, no bo przecież mamy też aplikacje, programy na komputerach, różne Microsoft Wordy i inne aplikacje. To wszystko też musi stworzyć jakiś deweloper. Więc mamy aplikacje mobilne, mamy też aplikacje tak zwane desktopowe, czyli to wszystkie programy, które instalujesz na swoim komputerze. No ale pewnie już <laughs> zauważyłeś albo zauważyłaś, że jest trend taki, żeby coraz więcej rzeczy po prostu działało w przeglądarce, czyli w Chromie, w Firefoxie, w Operze, w czymkolwiek, że nie musisz niczego instalować, tylko zakładasz gdzieś konto i w przeglądarce działają Ci różne aplikacje. No ale jak mamy te wszystkie strony internetowe, nawet taki zwykły Onet, nawet jeżeli nigdzie się nie logujesz, no to ktoś te strony internetowe również musi stworzyć i tym również zajmuje się właśnie deweloper. A jak już mówimy właśnie o stronach internetowych i aplikacjach takich internetowych, to okazuje się, że tu jest bardzo ciekawa rzecz, bo mamy takie pojęcia jak frontend i backend. To są pojęcia, które pojawiają się bardzo często w IT, więc warto, żebyś je znał. No i czym jest ten frontend i backend? Najłatwiej to zrozumieć, porównując to do restauracji.
Bo jak wchodzisz do restauracji, jest tam cała sala, gdzie możesz zająć miejsce, te wszystkie stoliki i tak dalej, to to jest tak zwany frontend, czyli wszystko to, co klient widzi. Natomiast <laughs> no, oczywiście zdajesz sobie sprawę z tego, że żeby taka restauracja działała, to nie wystarczy tylko ta sala, no ale jeszcze jest potrzebna kuchnia. Kuchnia to jest właśnie backend, to jest to wszystko, czego klient nie widzi, przynajmniej nie powinien widzieć, ale to wszystko, co jest potrzebne, żebyś ty dostał na końcu w końcu tą potrawę na talerzu. Restauracja, w której jest tylko ta sala bez samej kuchni, no to coś takiego nie ma sensu. I dokładnie to samo jest ze stronami internetowymi, czyli jest frontend. Frontend to jest wszystko to, co ty widzisz, to jest wszystko to, co działa w twojej przeglądarce, na przykład w Chromie. To jest wszystko to, co widzisz, jak wchodzisz na Onet i wchodzisz na wiadomości tam. To jest właśnie frontend, ale żeby ta strona w ogóle powstała, to musi być jeszcze backend, czyli musi być ta kuchnia. Czym jest kuchnia w przypadku stron internetowych? No to jest specjalny osobny komputer, który jest gdzieś tam, to nie ma znaczenia nawet gdzie dokładnie jest, pewnie jest nawet w innym mieście niż ty mieszkasz. I w momencie, gdy ty wpisujesz w przeglądarce Onet, to twój komputer komunikuje się właśnie z backendem, czyli właśnie z tym serwerem, z tym osobnym komputerem i prosi ten komputer o to, żeby przygotował najnowszą wersję strony. I wtedy ten komputer przygotowuje i przesyła ci z powrotem. I ty już widzisz tą stronę. To dokładnie tak samo jak w restauracji, czyli najpierw prosisz na przykład, zamawiasz na przykład pizzę, czyli to jest ta nasza strona Onetu, zamawiasz pizzę, no i w kuchni ta pizza jest przygotowywana. To jest właśnie odpowiednik tego serwera, tego komputera. No i ta pizza potem do ciebie wraca do frontend, czyli w formie właśnie strony internetowej i to jest to, co potem widzisz. Tak więc wiesz już w takim razie, czym jest frontend, czym jest backend i zdradzę ci, że tak naprawdę najciekawsze rzeczy dzieją się po stronie backendu. Tam jest dużo bardziej skomplikowana sprawa i tam też potrzeba chyba więcej ludzi. To trochę tak, jakby potrzeba było więcej kucharzy niż kelnerów. No ale tak to właśnie działa w przypadku branży IT. No a skoro już właśnie mówimy o tworzeniu różnych aplikacji, to możesz taką aplikację stworzyć razem ze mną na najbliższym szkoleniu, do którego link masz w opisie. Tam możesz się właśnie zapisać. Pamiętaj też, że liczba miejsc jest po prostu ograniczona, bo pokój webinarowy jest ograniczony, więc zapisz się, zanim się miejsca skończą. No a jak oglądasz ten film z przyszłości, to też zerknij, bo być może temat już się zmienił na jeszcze ciekawszy. Więc tym bardziej zerknij właśnie teraz, zerknij w opisie i zapisz się. No a skoro mówiliśmy o restauracji, to poruszyliśmy temat backendu, czyli to jest po raz pierwszy coś, czego my jako klienci nie widzimy. No bo jak masz aplikację mobilną, masz aplikację desktopową czy stronę internetową, to to jest wszystko to, z czego my korzystamy, bo to jest w końcu dla klientów końcowych, czyli właśnie dla nas to wszystko jest. Ale oprócz tego wszystkiego jest mnóstwo innych aplikacji, programów, których na co dzień nie widzimy. Przykładem jest chociażby ten backend, ten specjalny serwer, który przygotowuje te wszystkie strony. No my nie korzystamy bezpośrednio z tego komputera, ale jednak jest on potrzebny, żeby ten Onet działał. I to nie jedyna sytuacja, gdzie jest potrzebny taki specjalny program.
Inna taka sytuacja, no to jest wtedy, kiedy z fabryki wyjeżdża samochód. No to pewnie chciałbyś mieć pewność, że w tym samochodzie działają hamulce. Kto by nie chciał mieć takiej pewności. Więc zanim ten samochód wyjedzie, no to sprawdza się takie rzeczy, czy na przykład działają hamulce. I teraz może to oczywiście zrobić człowiek, no ale jeżeli człowiek musiałby tak zrobić, to sprawdzić te wszystkie rzeczy dla każdego samochodu, to to by po prostu dużo kosztowało i taniej jest po prostu zrobić tak, żeby to wszystko sprawdziła maszyna. Tylko taką maszynę ktoś musi też zaprogramować, czyli ktoś musi określić, co dokładnie ona ma sprawdzać. I to jest tak zwane już stanowisko testera, już nie dewelopera, tylko testera. Taki tester, co on robi? On zajmuje się właśnie testowaniem, czyli tak zwaną kontrolą jakości. Może to znać także pod nazwą QA, czyli Quality Assurance. I tester nie zajmuje się wcale tworzeniem jakiejś aplikacji czy jakichś produktów, tak jak jest na przykład ten samochód. Nie, on zajmuje się tym, że jak już jest coś gotowego, jakiś samochód, jakiś program, to upewnia się, że to na pewno działa. To samo dzieje się też w przypadku zwykłych aplikacji, nie tylko w przypadku samochodów, ale też w przypadku na przykład aplikacji mobilnej czy strony internetowej. Na stronie internetowej może być formularz. No i oczywiście dobrze byłoby upewnić się, że ten formularz działa. I znowu, można to zrobić ręcznie, manualnie, że po prostu ktoś klika, wyklikuje w tym formularzu wszystko i sprawdza, czy on działa. Można tak, tylko powiedzmy sobie szczerze, ta strona będzie pewnie aktualizowana wiele, wiele razy i przy każdej zmianie dobrze byłoby się upewnić, czy ten formularz dalej działa. Więc co? Po prostu ktoś będzie siadać i za każdym razem przeklikiwać ten formularz, jeszcze 1000 innych rzeczy będzie sprawdzać na tej stronie, przy każdej drobnej zmianie na tej stronie? No raczej nie, bo to by dużo kosztowało. Więc zamiast tego robi się właśnie taki trik, że tworzy się program, pisze się program, który będzie testować tą stronę internetową, ten formularz, czyli to program będzie symulować wypełnianie tego formularza, wysłanie go i sprawdzenie, czy na pewno wszystko jest w porządku. Zobacz, to jest bardzo ciekawe, bo jest specjalny program, który testuje inne programy i właśnie na tym polega praca testerów. Oni nie tworzą tych docelowych programów, czyli nie tworzą tej strony internetowej z formularzem, nie tworzą samochodu, oni tworzą program, który testuje ten formularz. Oni tworzą program, który steruje tą maszyną, która sprawdza, czy w samochodzie działają hamulce. To jest robota, której bardzo często nie widzimy, no bo <laughs> jako klienci końcowi po prostu tego nie widzimy. Niemniej jednak pewnie zdajesz sobie sprawę z tego, że jest to absolutnie konieczne, żebyśmy mieli pewność, że te hamulce działają, żeby strony generalnie były w wysokiej jakości, czyli żeby one faktycznie też działały, a nie tak, żeby było tak, że cały czas jest jakaś awaria, że coś nie działa i tak dalej. Więc mamy testera. I teraz pewnie myślisz, że zawód testera i zawód dewelopera to są dwa zupełnie różne światy. I zaskoczę cię, bo nie do końca tak jest, bo zobacz, wyobraź sobie, że masz kierowca tira. No to co robi taki kierowca tira? On wozi towar, a nie ludzi. Wozi też na długich dystansach, a nie na krótkich, no i też jest często w jakichś delegacjach. A z drugiej strony masz na przykład kierowca autobusu miejskiego. I taki kierowca z kolei wozi ludzi, a nie towary. Wozi ich raczej na krótkich dystansach niż na długich, no i zazwyczaj nie jedzie w delegację. Więc można by powiedzieć, że te dwa zawody zupełnie, zupełnie się różnią. Owszem, ich specyfika jest inna, ale jeżeli popatrzymy na to, jakie są potrzebne umiejętności, to tak naprawdę i w jednym, i w drugim przypadku chodzi o prowadzenie dużych pojazdów. I taki kierowca autobusu Równie dobrze by się sprawdził także jako kierowca tira. I bardzo podobnie jest w przypadku właśnie dewelopera i testera, że te zawody, mimo tego, że specyfika pracy jest inna i że rozwiązujemy inny problem, to jednak oba te zawody w gruncie rzeczy sprowadzają się do tego samego, czyli do tego, że trzeba umieć po prostu programować. Dlatego bardzo cenna wskazówka dla Ciebie. Nie zastanawiaj się, czy Ty chcesz być deweloperem czy testerem. Nie musisz podejmować tej decyzji na samym początku. To jest bardzo często robiony błąd. Tą decyzję spokojnie możesz podjąć później, dlatego że i tak do jednego i do drugiego musisz nauczyć się podstaw programowania. Więc jeżeli chcesz się zajmować deweloperką, to i tak potrzebujesz podstaw testerki. A jeżeli chcesz zajmować się testowaniem, to i tak potrzebujesz tych podstaw deweloperki. Więc po prostu nie zastanawiaj się nad tym, niech cię to nie blokuje, tylko po prostu zacznij naukę programowania, chociażby ty na tym najbliższym szkoleniu, do którego masz link w opisie. Ale co jest jeszcze ciekawsze, to jest to, że to nie są jedyne dwa zawody, gdzie się programuje, bo jest jeszcze taki trzeci, który nazywa się analityk danych. Ma to bardzo różne nazwy, bo to może być analityk danych, ale może być też data science, to może się nazywać także specjalista business intelligence. Bardzo różne ma to nazwy, ale w gruncie rzeczy sprowadza się do analizy danych, czyli do tego, że firmy bardzo często mają wiele danych i dobrze byłoby wykorzystać te dane do tego, żeby podejmować lepsze decyzje. Decyzje oparte o dane, a nie o jakieś widzimisię czy o czyjąś intuicję. Tylko żeby takie decyzje podejmować, no to ktoś musi faktycznie wyciągnąć wnioski z danych. I jeżeli to są jakieś proste dane, typu jakiś prosty Excel, no to może to zrobić bezpośrednio na przykład zarząd, czy no nie potrzeba generalnie tutaj jakiegoś specjalnego analityka danych. Niemniej jednak w każdej większej firmie te dane są jednak dosyć złożone. Te dane są w różnych miejscach, bo część jest w Excelu, część jest w jednej bazie danych, część w jeszcze innej bazie danych, część została zmigrowana do jakiegoś nowego narzędzia typu Airtable, jeszcze do czegoś innego. Dane mamy w różnych miejscach. Więc trzeba je połączyć. Ktoś musi też te dane wyczyścić, bo bardzo często dane są zabrudzone, czy nie są ustandaryzowane. Często trzeba po prostu wiele rzeczy tam poprawić. Tym wszystkim również zajmuje się analityk danych. W końcu potem analityk danych stawia jakąś hipotezę. Na przykład jesteś analitykiem danych, pracujesz dla jakiejś hurtowni czy jakiegoś dystrybutora, macie dane o sprzedaży i chcecie sprawdzić, czy sprzedajecie głównie klientom jednorazowym, czy może jednak klienci wracają. Analityk danych może właśnie zebrać te wszystkie dane, które ma w bazie, postawić taką hipotezę i następnie narysować odpowiednie wykresy, żeby zweryfikować, żeby potwierdzić albo obalić właśnie tą hipotezę. I jak już potem mamy tą informację, czy rzeczywiście tak jest, jaki procent tych klientów to są jednorazowi, jaki procent klientów wraca, to na tej podstawie potem zarząd może podejmować dużo lepsze decyzje. Więc widzisz, że analityk danych to, co robi, to on tak naprawdę pisze również programy. Tak, pisze programy, ale nie w rodzaju strony internetowej, tylko program, który wyciąga dane z bardzo różnych miejsc, z bazy danych, z Excela, tutaj jeszcze z Airtable Przetwarza te dane, czyści, przetwarza je i na końcu najczęściej jest generowany jakiś raport, który może zawierać różne wykresy, dzięki którym można wyciągać wnioski, czy klienci są jednorazowi, czy wielorazowi. Więc znów specyfika pracy zupełnie inna niż dewelopera czy testera, ale to, co pod spodem wykorzystujemy, to jest znowu po prostu umiejętność programowania. Więc znowu wskazówka dla Ciebie, jeżeli zastanawiasz się, czy iść bardziej w kierunku data science, czyli właśnie analizy danych, czy nawet sztucznej inteligencji, bo to jest poddziedzina powiedzmy data science, czy bardziej w kierunku testera, czy programisty, czy właśnie dewelopera, to znowu wskazówka dla Ciebie, nie podejmuj tej decyzji na samym początku, tylko po prostu zacznij programować, dlatego że analiza danych w podstawowym zakresie i tak przyda Ci się we wszystkich tych trzech stanowiskach. Tak, bo deweloper, on również często musi przygotować jakieś dane. Oczywiście ta analiza będzie bardzo taka w podstawowym zakresie, ale też potrzebuje zajmować się w podstawowym zakresie przetwarzaniem danych. Tester, jak przygotowuje właśnie testy, czyli te programy, które testują inne programy, to też bardzo często będzie testować bardzo wiele różnych wariantów i do każdego wariantu musi przygotować jakąś małą być może bazę danych, więc znowu jest to przetwarzanie danych. Więc tester też potrzebuje tego, czego potrzebuje analityk danych. Czyli podsumowując, mamy już trzy stanowiska: deweloper, tester, analityk danych i moja dobra rada, nie podejmuj tej decyzji teraz, co będzie dla Ciebie najlepsze, bo wszystkie te trzy stanowiska wymagają tej samej umiejętności, czyli umiejętności programowania i każde z nich tak naprawdę wymaga też elementów tych pozostałych. Czyli będąc deweloperem też musisz znać się trochę na testerce, więc naucz się podstaw i deweloperki, i podstaw testowania, i podstaw analizy danych. No i za chwilkę przejdziemy do najciekawszej rzeczy, czyli właśnie kto ile zarabia. Ale najpierw subskrybuj, koniecznie subskrybuj ten kanał, bo w ten sposób pomagasz mi dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, którym ten materiał się przyda. No i w końcu przechodzimy rzeczywiście do tematu zarobków, czyli kto ile zarabia. I oprzemy się tu no właśnie o dane, nie o jakąś intuicję czy coś takiego, absolutnie to będzie oparte o dane, a konkretnie o dane z raportów branżowych. Takie dane możesz sobie pobrać, bo to nie jest żadna tajemnica, możesz pobrać raport na przykład Just Join IT. Wystarczy wejść na ich stronę, zostawić maila i pobrać raport i to oni mają bardzo szczegółowy raport z podziałem na to, jak zarobki zależą od języka programowania, od stanowiska, od poziomu doświadczenia, jeszcze wielu, wielu innych rzeczy. Możesz zerknąć w te raporty albo możesz po prostu posłuchać jeszcze tych 2-3 minut, dlatego że przygotowałem tutaj dla Ciebie najistotniejszą informację, bo bardzo wiele osób popełnia pewien błąd. Mianowicie myśli, to w jakim języku programowania zarabia się najwięcej? To ja wybiorę ten, w którym się zarabia najwięcej. I to jest błąd, to jest błąd. A dlaczego? Bo jak zerkniesz w raporty, to zauważysz, że wynagrodzenia praktycznie nie zależą od języka programowania, więc nie ma znaczenia, czy ty programujesz w Pythonie, w C, C++, Przynajmniej nie ma znaczenia twoje przyszłe zarobki, ale ma znaczenie na to, jak szybko się tego języka nauczysz, bo są takie języki, które są bardzo trudne i wymagają wielu lat nauki, jak właśnie C, C++ czy Assembler. Te języki absolutnie odradzam Ci na start, bo możesz pomyśleć, a skoro one są trudne, to ja się specjalnie nauczę właśnie tych języków i będę mieć przewagę nad innymi, będę dzięki temu zarabiać więcej. No nie, niestety nie. W ten sposób zmarnujesz tylko kilka lat swojego życia, bo naprawdę potrzeba kilka lat, żeby tych języków się dobrze nauczyć. I paradoksalnie wcale nie będziesz zarabiać więcej. Możesz to sprawdzić w raportach. I wiem, że to jest bardzo dziwne, bardzo paradoksalne, bo spodziewalibyśmy się, że jak ktoś robi coś trudniejszego, no to powinien więcej zarabiać, ale tak jednak nie jest, więc właśnie oszczędziłem Ci kilka lat Twojego życia. Co więcej, jak zerkniesz na to, jak wynagrodzenia zależą od stanowiska, czy to właśnie jest tester, czy bardziej analiza danych, czy właśnie deweloperka, czyli programowanie, to zauważysz, że również te wynagrodzenia bardzo niewiele się różnią. Więc znowu, jeżeli myślisz, czy bardziej testerka, czy analiza danych, muszę wybrać na początku, to tym bardziej jest to błąd. Nie rób tego. Nie marnuj na to czasu, tylko zacznij naukę programowania, a potem to, co warto zrobić, moim zdaniem, to jest moja rekomendacja dla Ciebie, to jest to, żeby wybrać to, co podoba Ci się najbardziej. Dlatego, że wynagrodzenia zależą głównie, tak, głównie od Twojego poziomu doświadczenia, czyli tego, czy jesteś juniorem, midem czy seniorem. Junior to jest początkujący specjalista, to jest ktoś, kto jeszcze nie jest samodzielny. Mid to jest średni specjalista, to jest osoba, która po prostu jest samodzielna. No i senior to jest doświadczony, starszy specjalista, który może już na przykład wdrażać juniorów do pracy. I teraz wyobraź sobie, że te różnice są naprawdę, naprawdę ogromne, bo to jest na zasadzie takiej, że jak junior zarabia X, to mid zarabia 2x, a senior zarabia 3 razy X. Na przykład generalnie wśród programistów te wynagrodzenie to jest jakieś 8 tysięcy dla juniorów, dla midów średnio to jest 16 tysięcy, a dla seniorów to jest 24 tysiące. Widzisz, że to jest naprawdę jest X, 2x i 3x. 8 tysięcy, 16 tysięcy, 24 tysiące. Więc widzisz, że różnice są naprawdę, naprawdę, naprawdę ogromne. Dlatego, jeżeli naprawdę chcesz zarabiać jak najwięcej, to nie możesz myśleć o tym, że wybiorę język i stanowiska, w których będę zarabiać najwięcej. No nie, to tak nie działa. Dlatego, że moim zdaniem, tak, lepiej jest wybrać coś, co sprawia ci więcej frajdy, daje ci więcej fanu, masz w tym więcej zabawy. Dlaczego? Bo nawet jeżeli tam będziesz zarabiać tam 5 czy 10% mniej, dlatego że to jest język programowania, w którym zarabia się generalnie 5-10% mniej, to nawet jak tak będzie, to ty będziesz szybciej się uczyć, bo sprawia ci to więcej frajdy, więc poświęcasz na to więcej czasu, więc szybciej znajdziesz pierwszą pracę, więc szybciej będziesz juniorem, więc szybciej będziesz midem, więc szybciej zostaniesz seniorem. I efekt jest taki, że będziesz seniorem w tym języku, który może nie zarabia aż tak dobrze, bo zarabia tam 5-10% mniej, ale jesteś już seniorem, czyli zarabiasz te 3 razy X. Podczas gdy wybierając to, co jest najlepiej płatne, będziesz dopiero midem, no bo po prostu będziesz się tutaj mniej przykładał. I to 2 razy X to będzie dużo, dużo mniej niż to 3 razy X.
Bardzo ciekawy paradoks, ale to właśnie tak działa, że jeżeli chcesz zarabiać jak najwięcej, to nie możesz się kierować tylko pieniędzmi, tylko zarobkami, tylko po prostu trzeba zwrócić uwagę na to, co sprawia Ci najwięcej frajdy, no bo nie ukrywajmy, że IT to jest taka branża, gdzie będziesz się cały czas uczyć, gdzie cały czas trzeba się rozwijać, gdzie cały czas trzeba aktualizować swoją wiedzę i to jest bardzo fajne, to jest bardzo angażujące i bardzo ciekawe, pod warunkiem, że właśnie wybierzesz to, co po prostu sprawia Ci najwięcej frajdy. A właśnie sprawdzić, co sprawia Ci najwięcej frajdy, możesz podczas właśnie najbliższego szkolenia, do którego link masz właśnie w opisie, więc zapisz się, bo szkoda byłoby, żebyś właśnie stracił taką możliwość. Link masz w opisie, zapisz się właśnie teraz. Albo oglądnij ten film, albo ten.